Tutaj pompa duo, wspomaganie nivo, komplet uszczeleczek do niej też już mam, to sobie też ją rozbiorę, wymienię w diabły, przy okazji posprzątam. No dzień dobry. Nie wiem, czemu ten mój aparat tak dziwnie skanuje, ale duopompa wyszarpnięta z samochodu. Tak to wszystko przepięknie zarosło brudem przez lata. Co do samej pompy, nie wiem. O, leje się, leje się. Nie wiem, ciecze czy nie ciecze. Lecz mam zestaw uszczeleczek. A ponieważ nie jest łatwo, no jakoś skomplikowanie nie jest, ale roboty dużo, żeby tą pompę wyjąć. To czyszczę, skrobię, myję, rozbieram, wymieniam uszczelki, składam. Może jakieś łożysko wymienię, zobaczę. Niby tu nic nie szumi, nie tego, ale jak już rozbiorę, to zobaczę, może jakieś łożysko się też wymieni. A co mi tam zależy tam? Co to? Przecież w sumie mogę nie wymienić, ale nie wymienię sobie. Zresztą zobaczymy. Dobranoc. No i tak tą pompkę <clears throat> oskrobałem nieco z brudu, szczególnie tam, gdzie są jakieś płaszczyzny łączenia. Po prostu jak będę rozkręcał, to żeby mi się nie nasypało. No i tutaj patrzcie. Listopad 90 rok. Western Germany. Tak naprawdę to większość części w tym aucie jest w 90 roku wyprodukowana. Nawet nie kojarzę, żeby coś miało tabliczkę 91 rok, co by znaczyło, że albo faktycznie go wyprodukowali w 90, albo dawne systemy produkcyjne nie miały takich jak obecnie parametrów, nazwijmy to, że części były produkowane 2-3 dni przed montażem, tylko je produkowano na kilka miesięcy przed montażem. Teraz już takie rzeczy raczej się nie zdarzają, bo magazynowanie tych części to jest wszystko czysta strata. Teraz musi być lean, musi być szczupło. Teraz się produkuje i od razu montuje. No ale może było inaczej, a może nie było. W każdym razie chyba mam najstarszą 140 w Rzeczpospolitej. Albo jedną z najstarszych. Nie ma się czym chwalić, bo gnój totalny, ale zaraz naprawiamy. Hop. No i jak to mówią poloneza, zacząć czas. Odkręciłem te cztery śrubki, były dosyć mocno dowalone. Trzeba uważać, bo to tradycyjnie łatwo obsmykać łepek i później będzie kłopocik. Otworzyłem to, myśląc, że tam jakiś jest tłok albo coś, a tu o, pusta przestrzeń, zasobnik po prostu dodatkowy.
To jest akurat sekcja pompy wspomagania kierownicy. Ta druga jest do Nivo i do ASD i do tam jakichś tam innych bajerów, do ADS-u o przede wszystkim. No i co? Już jedną uszczeleczkę widzę do wymiany. Już spojrzałem, że w zestawie taka jest. Rozkręcamy dalej. Potwora. Kurczę, ale jestem ciekaw, co tam w środku siedzi. Zawsze mam taką ciekawość jakąś. Chyba od dziecka. No. Jaki będę ciekawy, czy to już się uruchomi z powrotem. Uhuhu. Dobra, nieważne. Rozkręcam. No jak to mówią, była drobna sytuacja mrożąca krew w żylakach. O ile te mniejsze śrubki po obwodzie to jakoś tak w miarę się odkręciły, to z tymi dużymi, tymi oto czterema, to już miałem nie lada kłopot. To znaczy, no może nie miałem kłopotu, ale były naprawdę fest dowalone. Być może na jakiś klej, ale na gwincie nic nie widać, także moment był spory, będę musiał o tym pamiętać składając. Oczywiście serwisówka Mercedesa nie przewiduje naprawy tej pompy, tylko wymianę, więc będę się, że tak powiem, posiłkował dobrą praktyką inżynierską i dobiorę moment stosownie do wielkości gwintu. Tutaj mamy część, znaczy pompy do układu wspomagania kierownicy. Jakieś tu pewnie są zaworki, coś tam, coś tam. Ładnie, wszystko piękne w środku. Wszystko pięknie działało, tylko że silnik cały jest uwalony w oleju. Ja już nie wiem, skąd ciekło. Jeżeli mi ciekło, stąd nie ciekło, no to trudno, robię próżną robotę, ale jeżeli z tego by ciekło, a później bym to poskładał, by się okazało, że muszę znowu rozbierać, to bym się zasmucił. Także jak już robić, to byle jak. Tu jest właśnie część pompy. To w zasadzie wygląda tak na oko, przynajmniej tak samo jak te pompy, które są nie tandemowe, tylko pojedyncze. Wyjmę sobie te śrubki, bo mnie tu zasmucają. Mam taką technologię, że wkładam śrubki, znaczy wkręcam w gwinty. Raz, żeby mi się później nie pomyliły, to akurat proste, bo nigdzie indziej się nie da ich wkręcić. Natomiast podczas mycia później, jak będę już tą obudowę na cacy mył szczoteczką do zębów i różnymi specyfikami, to mi się nie zabrudzą gwinty. Po prostu. Nie będę musiał gwintów czyścić. O. A tutaj mamy tą pompę. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką tam zakręcić wałkiem. O, da się. To widać, że tam się coś w środku kotłuje ładnie.
Wszystko jest takie czyste, że aż miło popatrzeć. No, ale rozbieram, dobiorę się tutaj do pompy tego tak zwanego nivo. Ta przednia pokrywa też sugeruje, że jest to zwykła, standardowa pompa nivo, jaką można chociażby w 602 i 3 silnikach znaleźć mercedesowskich, dieslowskich. Zawsze jest na froncie głowicy. Więc pewnie też tak jest. No, także ją rozbiorę, co trzeba, wymienię. Znaczy nie, najpierw to umyję, bo to wygląda jak nie powiem co. Ale jak już umyję, to wszystko powymieniam, poskładam i do boju. Klocki Lego to są. Spójrzcie, jak to jest pięknie zrobione. To są moje szmaty do pochłaniania oleju. Pampersy można by rzec, ale taką trochę mam bardziej prymitywną metodę. I teraz, żeby to rozłożyć, to trzeba dyskretnie to zdjąć. Na kołeczkach to jest przepiękne. To jest po prostu przepiękne. Jak patrzcie, jak ktoś się musiał nastarać, żeby taką piękną pompę zbudować. Trzeba przyznać, że tutaj trochę chyba już widać ślady pracy. Nie powinno tutaj być takich ziaziów. Nie wiem, czy to widać. Widać takie schodki jakby. Co ciekawe, pompa chodziła naprawdę wspaniale. Żadnych hałasów, żadnych szuruburu, ani innych jakichś takich dziwnych dźwięków. Będę o tym myślał później. Tutaj jest wirnik. No i co? Oczywiście wałek się obraca w jakiś tam sposób mimośrodowy. Oj, obraca się w sposób mimośrodowy. Te tutaj blaszki się wysuwają, wsuwają i przepompowują olej. Pompa ma, chyba daje tam ze 135 barów ciśnienia, to bardzo dużo, także nie są przelewki. O, a tutaj trzeba zdjąć ten pierścionek. I myślę, że wałek cały ładnie wyjdzie, będzie można się dobrać do reszty uszczelek. I do tej sekcji nivo, bo tu cały czas mamy pompę od wspomagania. Pierścionek zdjęty. Niestety tutaj te blaszki, które tłoczą, mi się powysuwały, powkładałem je w swoje miejsca, natomiast trochę mnie to zaskoczyło. No i mamy część tą nivo na wierzchu. Tutaj tłoczenie jest troszeczkę inne.
Po prostu mimośrodowo są wciskane takie tłoczki. No i one sobie tam tłoczą oleum. Pokrywka, kolejny o-ring. Wałeczek z tym, o, widać mimośrodem, który napędza nam pięknie pompę Nivo. Ten tutaj wielowypust napędza nam pompę od wspomagania. O, tutaj widać, w co on się wsuwa. No i jest kanałek, w który wchodzi pierścień zabezpieczający, który sobie leży teraz oto tu. Wszystko to jest takie tego, ale ja tu posprzątam, to będzie prześliczne wszystko po zmontowaniu. No i zdejmujemy ładnie pokryweczkę. Nie ma tu łożysk, są, znaczy łożysk kulkowych, bo łożyska są, ale tylko ślizgowe. Także nic wymieniał nie będę. Raczej, bo tu luzów nie było wyczuwalnych. Zaraz sobie ładnie wymienię ten tutaj piękny pierścień uszczelniający, Zimmering, jak to się ładnie mówi. Jest oczywiście w zestawie. Wszystko jest w zestawie, także wspaniała rzecz. Taki zestaw uszczeleczek. Serdecznie polecam. Kosztuje w zasadzie cały zestaw, to kosztuje tyle co oryginalne dwie uszczelki, a myślę, że te uszczelki oryginalne nie są z jakichś tam super turbo lepszych materiałów. Nie ma się co czarować, no to są tylko uszczelki. Dobra, rozbieram dalej, tak żeby móc to umyć w końcu pięknie. No i mam na wierzchu ostatni element tej układanki, czyli pompę Nivo. Widzimy tulejkę i te zaworki. Trzeba uważać, żeby ta tulejka nie wysunęła nam się, bo jak się wysunie, to leżymy. O, widać, tak jest zaworek, nabiera oleju. Później go tam wtłacza i ciśnienie przezwycięża siłę tej sprężyny. No i tutaj już, tu jest w tej sekcji, tu mamy jedno uszczelnienie, tam w środku mamy drugie. W tej sekcji zewnętrznej jest jakby wysokie ciśnienie, ono jest przepychane przez, nie widzę tutaj, przez ten otworek, ten oto i przez tą śrubę. Tutaj jest oczywiście złącze i to sobie biegnie do instalacji Nivo. Jak są auta ze szperą hydrauliczną, czyli z ASD, to również i tam sobie biegnie ten olej sprężony. A tu przez ten otwór wpływ jest zasysany ze zbiorniczka tym otworkiem oto, tym tu. Oto po środku, o tym oto po środku. A tu mamy miejsce na kołek ustalający, także da się to tylko w jeden sposób zamontować, czyli mamy tak zwaną pokajokę. I teraz mamy jeszcze sobie tutaj podkładeczkę. Pod podkładeczką mamy kolejny pierścień uszczelniający, który zapobiega Przedostawaniu się oleju z części nivo do części wspomagania układu kierowniczego. Co ciekawe, jest to tak rozwiązane, że ten tutaj Simmering pracuje na niskich ciśnieniach, bo zarówno od strony sekcji nivo, jak i od strony sekcji pompy wspomagania układu kierowniczego jest niskie ciśnienie, czyli jakby ma tu komfortowe warunki i raczej niskie szanse na to, że go tutaj coś wypchnie albo coś. Niemniej jednak w zestawie jest, zostanie wymieniony, podobnie jak ta tutaj uszczelka. Myślę, że te oleje się nie mieszały, bo wspomaganiowy jest czerwoniutki, co widać tu na tym obrazku. A olej nivo był bardzo stary, niestety zostanie przy okazji wymieniony. Jak trochę się to przepłucze, to wymienię raz jeszcze i przy okazji może wymienię gruszki, a może nie, no bo tak nie do końca jestem przekonany, czy one dobrze działają, czy niedobrze. No. Ale nie wszystko naraz, nie od razu zgierz zbudowano. Najpierw robimy rzeczy związane z komorą silnika. Czyli mam już wszystko gotowe do mycia. Jak umyję, wyrzucę stare uszczelki, założę nowe, poskładam to do kupy cuzamen. No i co? No i co? O, tutaj się wysunęła stulejka łożyskująca. O, tutaj sobie pracuje wałek na tej stulejce, ale nie będziemy tutaj się wygłupiać. Dobra. A tutaj jeszcze taki przerywnik muzyczny, bo już to tak w miarę umyłem. No i co? I trzeba usunąć stary pierścień uszczelniający. No i jest oczywiście coś, za co Mercedesika bardzo zawsze lubię. Jest otworek. Wsadzamy sobie ładny pobijaczek. Odpowiednia duża nasadka, czy tam cokolwiek innego. Bierzemy delikatnie młoteczkiem i co? Stary uszczelniacz wychodzi. I zaraz się nowy wstawi i będzie baja bongo. No i na dzień dobry kolejna ciekawostka słowno-muzyczna. Jeżeli cieknie pompa, to nie cieknie przez ten o-ring pokrywkowy raczej, bo ten o-ring pokrywkowy, pokrywka przechodzi tak o, to on się, ten o-ring, wykłada na tej tutaj powierzchni pompy. Czyli jak sobie wstawimy pompę tu o, do środeczka, no to widzimy, że pokrywa uszczelnia tu. A za wycieki pod pokrywą jest odpowiedzialna uszczelka, która była w tym kanałku. Która to uszczelka w moim przypadku nie jest uszczelką, tylko już stworzyła się jakimś kawałkiem plastiku, stwardniała. Nie dość, że się zdeformowała, to stwardniała. I tędy miało prawo się sączyć A przypomnijmy z wcześniejszego jakiegoś momentu filmowego, to właśnie tutaj na zewnątrz znajduje się wysokie ciśnienie, czyli ta tendencja do pocenia się jest większa przez taką właśnie uszczelkę zużytą. Ale mam już nową, także zaraz montuję, zaraz pompę czyszczę i wyrzucam tego pięknego tutaj Simmeringa i tą uszczelkę, która jest tam w rowku, w kanałku na samym dnie. Wyciągnąłem pierścionek tam z dna tutaj pompy. To jest wciąż nivo. Pierścionek totalnie zdrewniały, zblazowany, jak z plastiku. I kolejna ciekawostka. Tu jest nowy pierścień uszczelniający, stary leży tutaj, trochę się musiałem napocić, żeby go wyciągnąć. No bo tutaj niestety nie ma takiego fajnego kanałka do wybijania. No i teraz uwaga, ciekawostka. Mamy sobie pierścień uszczelniający Zegera. Simmering, przepraszam, jakiś Zeger. Pijany chyba jestem. No i widzimy, że z tej strony mamy sprężynkę i wargę tą uszczelniającą, czyli taki oto zwykły. Odwracamy na drugą stronę. Hops! Co? To samo. A dlaczego? No bo rozdziela dwie pompy. Czyli z obu stron musi być ta warga uszczelniająca, jakby ciśnienie może stąd napierać, jak i stąd. Już tutaj jakiegoś dużego ciśnienia nie ma, natomiast, bo tak już mówiłem wcześniej, to jest po stronie niskociśnieniowej, ale jest dwustronny. I teraz kolejna ciekawostka. Tutaj na tej pompie od wewnątrz mam mikroudarowym jakimś narzędziem wykonane opisy 662, tu jakaś dwójeczka. No nie wygląda to wszystko na wielkoseryjną produkcję, tym bardziej jeszcze tutaj na korpusie też tu ktoś sobie coś napisał. O. Także no chyba to dopiero jakąś taką rzeźbę robili pod ten mój samochód. Jeszcze to nie było produkowane masowo. Już jest wyczyszczone, posprzątane. Tak są jakieś odbarwienia, to ten nawet już robię czystymi ręcyma, żeby żadnych kłaczków nie zostawiać, żeby tu później nie było kłopotu. Tu już jest czyściutko. Zaraz wbijam pierścionek, wkładam pompkę i będę miał tą stronę zrobioną. Biorę się za wspomaganie kierownicy. Do posprzątania, do powyrzucania o-ringi, no itd. itp.